Witamy Państwa serdecznie. Przed Państwem kapits.
I poliwert.
No tak, dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić kolejną bardzo ciekawą rzecz.
A więc, czyli mądry system wykrywania światła.
Dokładnie, 8-bitowy, jak widzicie.
Tak, to jest 8-bitowy. Im więcej bitów, tym lepiej.
Dokładnie. Jak widzicie, może Wam wytłumaczę na czym to polega. Villagerowie, czyli mieszkańcy miasteczek, podczas dnia wychodzą po prostu z tych domków.
Niam, niam.
Niam, niam, i zasilają redstone'a, który wyłącza pochodnie. I tak, jeśli wyłącza pochodnie, to oznacza, że lampa też jest wyłączona. No ale jeżeli zrobimy t, t, I, M, N, I, G, T, M, N, I, T, M, N, I, G, O, jeżeli zrobimy noc, jak widzicie, oni się chowają. No, chowajcie się, no, wracać.
No ja się schowałem.
Nie ty, no ty jeszcze gadzie, wracaj tam.
Tylko go nie bij, bo mu się pomyli mózg.
Oczywiście to działa, tylko ten nie sprzyja.
A, bo ja tu jestem. Dobra. O.
O, no i jak widzicie, wszystkie zostały wyłączone, czyli lampa się włączyła.
A teraz wytłumaczę, dlaczego musi być jak najwięcej tych domków.
Dokładnie.
Ponieważ villagerzy, oprócz tego, że wychodzą na dwór, to także lubią się chować do tych domków podczas dnia.
Spadłem.
Więc żeby było większe prawdopodobieństwo, że będzie redstone, to wtedy jak najwięcej domków trzeba.
Dokładnie.
Działanie jest proste, to jest po prostu płytka naciskowa, wybieg 2 na 1, redstone poprowadzony do płytki, ale nie do drzwi, ponieważ jak za daleko redstone'a się poprowadzi, to drzwi też będą się otwierały.
No. No, może nie będziemy wam tego przedstawiać, bo to jest bardzo prosta budowa. Tylko po prostu...
<clears throat> Domki możecie wedle własnego uznania, ale najlepiej, aby były budowane z drewna i cobblestone'a, ponieważ w mózgu villagerów są ustawione, jak domki wyglądają.
Dokładnie. No to...
Dlatego na nich wracają.
Dokładnie, to był taki krótki filmik pokazujący, jak zrobić taki lepszy system zasilający. No i no to tak.
<clears throat> I działa on od wersji 1.2.
Dokładnie, działa on w wersji 1.2. No to tak, dziękuję Państwu kapits.
I poliwert.
Pa!
Pa.